Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jestem RKE Gaming i dzisiaj sobie zagramy w szachy szybkie. No i tutaj oponenta 887 elo. Gramy sobie tempem 15 plus 10. Czy on będzie próbował nam tu dać coś śmiesznego? Spróbujmy sobie tak. Bronimy pionka. Tutaj sobie teraz będziemy chcieli wyjść. Tak, gońcem sobie tutaj na razie wyjdziemy. Na razie nie wygląda to, jakby jakaś tragedia miała się wydarzyć. Zróbmy sobie tutaj miejsce, będziemy tutaj chcieli sobie wyjść tutaj, tutaj. Okej, to widzimy, że nasz oponent no to jest takim bucowaty jest trochę w tym momencie. Wyjeżdża, bardzo szybko tutaj hetmanem wyjechał. Także tutaj mogą wchodzić jakieś śmieszne gierki z jego strony. Ale my się nie boimy. Gramy według naszego planu, czyli goniec F7. Zobaczmy, to jest bardzo ważne, żeby obczaić, co ten przeciwnik w ogóle knuje. Tutaj mamy zasięg skoczka. Pola, na które on może wejść, nie są w ogóle bronione. Co potem? Potem może nam, czy potem nam coś może w ogóle grozić? Na pewno może tu próbować pozbyć się, może po czymś takim, może próbować nam się pozbyć tego gońca w ogóle. To byłaby całkiem korzystna wymiana dla niego. Tak poza tym, no to czegoś takiego raczej nie będzie próbował. No to tutaj mamy tego skoczka. No, coś takiego może też wlecieć. Taka wymianka. Tylko że to też niezbyt się opłaca, ponieważ ten koń jest nieaktywny. A bardzo ważne jest granie na aktywność szachową figur. Oczywiście według planu zrobimy sobie teraz roszadkę. Spróbujemy tą wieżę gdzieś tu do akcji wkroczyć. Nasz oponent, wydaje mi się, że zagrał dość niedokładnie, ponieważ zbił tego skoczka, który tutaj za wiele nie robił. A dość istotnym rzeczą jest właśnie żeby te figury się nie nudziły tutaj.
Bo ten skoczek i tak za wiele tam nie robił. On, bijąc go, tak naprawdę stracił swojego całkiem wartościowego gońca. Spróbujmy tutaj coś zdziałać, spróbujmy. Po czymś takim mamy tutaj bicie, odbicie. No i tutaj na zero wychodzimy tak naprawdę. Chcielibyśmy tego konia gdzieś tutaj zagrać. Dobra, walmy tutaj. Pach, pach. Wyjdźmy sobie tutaj. Teraz tutaj spróbujemy tą wieżę do akcji wkroczyć. Tutaj ciach. Wkraczamy tutaj skoczkiem do gry. Nasze wieże wzajemnie się widzą. To jest bardzo dobry znak. Dobra, policzmy sobie. Mamy tutaj E5. Potencjalne bicie. No tutaj takie kiepskie odbicie. Tracimy figurę wtedy. Nie, nic nam to nie daje w sumie. To już dalej nawet nie ma sensu chyba liczyć. Co my tu możemy w ogóle teraz zdziałać? No chcielibyśmy sobie... Chyba że sobie zagramy coś takiego i spróbujemy sobie... Na razie sobie z takim planem zjedziemy, żeby zdublować sobie tę wieżę. Podejdźmy sobie królem. Troszkę tutaj Liptona mamy. Ale nie ma jakiejś tam wielkiej tragedii. Troszkę nam się sytuacja tutaj posypała lekko. Ale próbujemy, co nie?
Tutaj mamy tak. On tutaj sobie wjedzie. No spokojnie. Takie coś nie wchodzi w ogóle w grę, bo dostajemy tutaj Maciusia. Także od razu pierwsze, co musimy zrobić, to tutaj sobie uciec. Po prostu nie mamy innej opcji teraz. Okej. Gońca broni nam tu skoczek. Spróbujemy tutaj coś tymi wieżami pobronić. Jakby udało im się gdzieś tu na jakieś ciemnopolowe pole wejść, to może coś tu ten goniec by też zdziałał. Zobaczymy, co zagra przeciwnik. Tutaj pionek nie tylko tyle może przejść. Ewentualnie mógł tutaj skoczkiem wjechać. Zobaczmy, no tutaj takie coś może wjechać, kurczę, niefajne. Dobrze, policzmy sobie. Po czymś takim on tu daje coś takiego. My nie możemy uciec, musimy tutaj bić, bicie, bicie. Tutaj nigdzie nie możemy uciec i mamy Maciusia w takim razie. Czyli wieżą nie możemy ruszyć. Ale jest tu inna ścieżka troszkę, bo możemy sobie tutaj uciec, wtedy po czymś takim próbujemy odzyskać, co się da w ogóle. Czyli mamy tutaj tak. Kurczę, może jego nie chcemy. Ale musimy tak. Przeciwnik nam tu bije tak. Oddublują mu się pionki i my sobie wtedy uciekniemy tutaj. I to jest, myślę, że w porządku plan całkiem. Przeciwnik bardzo długo myśli.
Trochę inaczej zagrał, niż się spodziewaliśmy tego. Spróbujmy tutaj jednak zagrać. Nawet jeżeli się nie uda, to przynajmniej coś pogrozimy, bo jak on tu nam zejdzie, to tutaj mamy szacha w ogóle. To jest w ogóle też super. Wtedy byśmy w ogóle mieli wieżę za darmo. Może coś by się nawet udało jeszcze ugrać. Zobaczymy. Dobrze, jakby gościu podwalił coś. On tak trochę, na ten moment, no to on tak niby tutaj coś jest fajnie i tak dalej, ale tak wiecie widzowie. Skoczkiem oczywiście nie możemy tutaj zbić tego pionka. Musimy poświęcić coś. I nie możemy z takiego względu, chyba że... A, no faktycznie. Z takiego względu, że wtedy goniec nam wolny zostaje. No i to jest, widzowie, bardzo duży problem. No i teraz pytanie, czy chcemy to skoczkiem odbić z atakiem na hetmana. To nie jest całkiem, całkiem niezły pomysł, to się potencjalnie wydaje. Chwila, bo ja tu czegoś nie zauważyłem chyba czegoś.
Kilka błędów pozycyjnych pozwoliło przeciwnikowi zdobyć przewagę w grze środkowej. Niezliczone partie rozpoczynają się od tego ruchu, ponieważ prowadzi on do wielu silnych otwarć. Podoba mi się ta odpowiedź. Jest proaktywna, wszechstronna i walczy o centrum uwagi. Przeciwnik wcześnie zdobywa przestrzeń, rozwijając gońca. Ten łańcuch pionowy pomoże wzmocnić twoją strukturę pionową. Ten ruch otwiera przeciwnikowi drogę do wprowadzenia gońca do gry. Rozwinięcie gońca i zwiększenie kontroli nad centrum szachownicy. Podoba mi się ruch twojego przeciwnika. To pozwala ci wprowadzić gońca do gry. Hetman przeciwnika wchodzi do gry.
Świetnie, udało ci się obronić piona. Skoczek przeciwnika wchodzi do gry, atakując centrum. Goniec w pozycji fianchetto wywiera presję po długiej przekątnej. Przeciwnik wyprowadza skoczka, zwiększając swoją kontrolę nad centrum. Wprowadzasz skoczka do gry, kierując wzrok na centralne pola. To dobry ruch, choć przeciwnik mógł zagrać lepiej. Roszada na skrzydle królewskim to świetny sposób na ochronę króla i rozwój figur. To jest równa wymiana.
To jest to, o czym mówiłem widzowie, że właśnie ten ruch nie był tak dobry, jak mógł być. Ponieważ tutaj przeciwnik po prostu na pewno miał jakieś lepsze rzeczy do wyboru. My coś takiego rozważaliśmy, żeby ten skoczek tutaj wjechał. I
Ten ruch zyskuje tempo poprzez stworzenie groźby wobec hetmana i zmuszenie go do odwrotu.
dokładnie tak. I ten ruch jest obiektywnie, nawet na pierwszy rzut oka według mnie widać, że lepszy niż właśnie wjechanie tym gońcem.
Twoim najlepszym posunięciem było zaatakowanie łańcucha pionowego. Pozwoliłeś przeciwnikowi na popchnij pionki dalej w kierunku króla.
Niestety nie policzyliśmy tego za dokładnie.
Najlepszym rozwiązaniem dla przeciwnika było popchnij pionki dalej w kierunku króla. Lepszym rozwiązaniem było dla ciebie zaatakowanie centrum pionem. Figura przeciwnika znajduje się teraz na bardziej aktywnym polu. Twoje wieże mogą teraz współpracować. Można tak zagrać. Nie jest to najlepszy ruch, ale też nie można powiedzieć, że jest zły.
Spróbujmy jeszcze raz. Jemu pewnie chodziło bardziej o coś takiego, może?
To daje przeciwnikowi szansę na zdobycie materiału, ponieważ pion jest związany.
Nie. Okej. Czyli najlepszą opcją no to tutaj było to tutaj wjechać.
Ten ruch pionem atakuje centrum i próbuje zdobyć przestrzeń. Można tak zagrać. Umożliwiłeś przeciwnikowi późniejsze zdobycie materiału.
No tutaj nam się, widzowie, dość posypała sytuacja.
Przeciwnik znalazł sposób na zdobycie materiału. Odważne poświęcenie gońca. Sprytna taktyka. Najlepszym rozwiązaniem dla przeciwnika było odbicie figury.
Twoim najlepszym posunięciem było podjęcie walki z wieżą przeciwnika o otwartą linię. Pozwoliłeś przeciwnikowi na poświęcenie wieży w zamian za ładną taktykę. Najlepszym rozwiązaniem dla przeciwnika było odbicie figury. Pozwoliłeś przeciwnikowi na wymuszenie mata. Przeciwnik przegapił szansę na wymuszenie mata. Odchodzisz królem od szacha ze strony hetmana. Twój przeciwnik aktywizuje ostatnią figurę, kończąc wprowadzanie wszystkich swoich sił do gry. Uciekasz przed szachem ze strony wieży. Jeśli przeciwnik zagra poprawnie, na pewno zdobędzie materiał. Atakujesz centrum i walczysz o przestrzeń. Przeciwnik przeoczył szansę na zdobycie materiału za pomocą taktyki. Przestawiłeś swoją bierkę na silne pole. Przeciwnik przygotował widełki, dzięki którym zdobędzie materiał. Pozwoliłeś przeciwnikowi na zamatowanie króla.
Aha, no faktycznie, no. On wjechał sobie tutaj. A przecież ten pionek tutaj pilnuje. No faktycznie. Ja tego pionka w ogóle, widzowie, tak przeoczyłem.
Przeciwnik przygotował widełki, dzięki którym zdobędzie materiał. Pozwoliłeś przeciwnik. Przeciwnik przeoczył szansę na zamatowanie króla. Umożliwiłeś przeciwnikowi zamatowanie króla.
Znalazł tego mata w jednym.
Przykro mi, że partia nie poszła po twojej myśli, ale każdemu się to zdarza.